No i czego się drze, no? To tylko szóstka była. Dziwni ci pacjenci. Następny.
Dzień dobry. Ja chciałem do dentysty, ale widzę, że trafiłem do rzeźni, przepraszam.
Dzień dobry, świetnie pan trafił, pan wraca.
Ząb mnie boli.
No, to się świetnie składa, wyrwiemy.
No ale tak od razu, bez leczenia?
No co pan, po co mam leczyć? Dzisiaj wyleczę, a jutro i tak wyrwę. Dobra, dobra.
A to wiadro, to po co pani?
No jak to po co? A jak mi się pan krwią zaleje, to co? Syf będzie na podłodze. Kto to posprząta? Jakoś muszę to ogarnąć.
A ten fartuch to dlaczego taki czerwony, co?
No panie, no poprzedni klient był taki trochę wrażliwszy i mi się trochę zalał.
Aha.
Ale dobra, pan paszczę otwiera i rwiemy, bo normalnie mnie to świerzbi.
<laughs> Jakoś tak pani się te ręce trzęsą.
Panie, bo ja tak, no, trochę niedopita jestem.
A to dobrze, znaczy się dobrze, że zdaje pani sobie sprawę z problemu.
Z jakiego problemu?
No z piciem.
Ale ja nie mam problemów z piciem.
Nie?
Nie, to wszystko w ramach dezynfekcji organizmu. Dobra, panie, otwieramy paszczę, bo mnie tutaj trochę tak ten.
Ale ja się boję.
Panie, no ja też się boję, no ale ten dźwięk tego tłuczonego szkliwa i ta miazga, jak to tak, to ja chcę tak.
Nie.
I wtedy się nie boję.
Tak? Nie, ja bym jakieś znieczulenie poprosił.
No. Panie, co pan jest mięczak? Jakie znieczulenie, no co ty?
No tak, no.
No dobra, a jakie ma być? Humanitarne czy niehumanitarne?
Co?
No znaczy, Narodowy Fundusz Zdrowia czy prywatnie?
Nie, to prywatnie, prywatnie.
Wybraliśmy kabaret.